Zanim zaczniesz kopać w ziemi, musisz zrozumieć jedno. Złoto nie leży na wierzchu i nie pojawia się przypadkowo. Zawsze trafia w konkretne miejsca. Miejsca, które przez lata działań natury stały się pułapką dla ciężkich minerałów. A kto potrafi czytać teren, ten ma ogromną przewagę. Wczesnym rankiem, przechodząc wzdłuż starego koryta strumienia, zauważyłem coś, co większość ludzi ignoruje. Warstwę ciemnej, wilgotnej ziemi, przykrytej rozkładającymi się korzeniami. Gleba miała charakterystyczny, intensywny zapach gnijącego drewna. Dla mnie to sygnał. W takich miejscach woda spowalnia, a złoto, jako jeden z najcięższych pierwiastków, zatrzymuje się właśnie tam. Nie miałem żadnych skomplikowanych urządzeń, tylko prostą miskę do płukania, klasyczną bateję i ręce. Zebrałem niewielką ilość materiału z tej ciemnej warstwy i zacząłem delikatnie wypłukiwać go w wodzie. Nie chodzi o ilość, tylko o precyzję. Zbyt dużo materiału na raz i możesz stracić najdrobniejsze cząstki złota, które osadzają się na samym dnie. Już przy pierwszym przepłukaniu zauważyłem delikatny połysk. Niewielka cząstka, ale nie była to mika ani piryt. Miała tę charakterystyczną gęstość i barwę, matowy, głęboki, złoty kolor. To wystarczyło, by wiedzieć, że jestem we właściwym miejscu. Od tego momentu zmieniłem podejście. Przestałem szukać gdziekolwiek. Zacząłem analizować teren. Złoto nie osadza się przypadkiem. Szuka miejsc, gdzie nurt wody słabnie, za dużymi kamieniami, w zakolach rzeki, przy korzeniach drzew. Tam, gdzie woda traci prędkość, ciężkie minerały opadają na dno. Z czasem tworzą się naturalne pułapki, a złoto w nich zostaje. Kolejny sygnał, na który zawsze zwracam uwagę, to czarny piasek, tak zwany magnetyt. Jeśli zaczynasz widzieć w misce gęstą warstwę ciężkiego, czarnego osadu, jesteś blisko, bo złoto rzadko występuje samo, podąża z innymi ciężkimi minerałami. Jeśli widzisz magnetyt, jest duża szansa, że tuż pod nim znajdziesz także złoto. Ale uwaga, tu większość popełnia błąd. Ludzie się spieszą, nabierają zbyt dużo ziemi, wylewają ją zbyt szybko i tracą to, co najcenniejsze. Płukanie złota to nie wyścig, to sztuka precyzji. Każdy ruch ma znaczenie. Każda warstwa gleby opowiada swoją historię. Im głębiej sięgasz, tym większa szansa, że dotrzesz do warstwy, gdzie złoto osiadało przez dekady.
W jednym miejscu zauważyłem zwartą warstwę żwiru i gliny, która wyglądała jak naturalny beton. Trudno było ją rozbić, ale już w pierwszym płukaniu pojawiły się błyszczące drobiny. To była tak zwana fałszywa skała macierzysta, warstwa tak twarda i zbita, że przez lata zatrzymywała wszystko, co ciężkie. Nawet jeśli nie sięgasz do prawdziwego podłoża skalnego, takie strefy są równie cenne. Każda próbka, każdy znak w ziemi to informacja. Jeśli kilka próbek z rzędu pokazuje ślady złota, to nie przypadek. To znak, że trafiłeś na pas złotonośny. I właśnie wtedy warto zacząć pracować systematycznie. Jedna z najlepszych wskazówek, jakie mogę dać, to obserwowanie zachowania wody. Gdzie się zatrzymuje, gdzie tworzą się wiry, gdzie występują naturalne przeszkody. Tam zawsze warto sprawdzić. Natura przez tysiące lat uczyła się oddzielać to, co lekkie, od tego, co ciężkie, a złoto, jako jedno z najcięższych, zawsze ląduje najniżej. Gdy już znajdziesz miejsce, w którym pojawiają się pierwsze oznaki złota, kolejnym krokiem nie powinno być chaotyczne przekopywanie całego terenu. Prawdziwi poszukiwacze nie szukają złota na oślep. Oni analizują. Wiedzą, że złoto porusza się w naturze zgodnie z określonymi prawami. Dlatego każde przesunięcie o metr w lewo czy prawo powinno być świadome. Rozpoczynam od stopniowego poszerzania obszaru, w którym wystąpiły pozytywne wyniki. Ale nie wybieram miejsc losowo. Patrzę, jak zmienia się teren, czy rzeka zakręca, czy są przeszkody w nurcie, takie jak głazy, konary, korzenie, czy poziom dna się obniża. Każda z tych rzeczy może zatrzymać złoto i stworzyć punkt gromadzenia. Pracuję według prostego schematu. Zaznaczam miejsce, w którym znalazłem złoto, a następnie testuję próbki promieniście od tego punktu, po bokach, w górę i w dół strumienia. Każdą próbkę starannie opisuję, notuję głębokość, kolor ziemi, obecność czarnego piasku, typ kamieni, czy było błoto, czy glina. Po kilku próbach układa się obraz. Złoto nie leży wszędzie, ale tworzy ścieżkę. Jeśli rozpoznasz jej kierunek, znajdziesz znacznie więcej. Kiedy zaczynam zauważać powtarzające się rezultaty, na przykład drobiny złota w 3 na 5 próbek, wiem, że jestem na dobrej drodze. Wtedy warto zejść głębiej. Złoto, jako bardzo ciężki metal, zawsze dąży do najniższych punktów. Jeśli czujesz, że ziemia staje się lepka, gliniasta, trudna do przekopania, to dobrze. Właśnie tam złoto się zatrzymuje. W jednym z miejsc natrafiłem na zbitą warstwę żwiru z drobnymi kamieniami i gliną. Zwykła osoba mogłaby to uznać za barierę nie do przejścia.
Ale ja wiedziałem, że to może być tak zwana fałszywa skała macierzysta. Poziom, który przez lata zatrzymywał wszystko, co cięższe. Po kilku minutach ostrożnego rozbijania i płukania wyłoniły się pierwsze drobinki. W takich momentach kluczowa jest precyzja. Nie wolno pracować w pośpiechu. Każda próbka powinna być płukana osobno, bez mieszania materiałów z różnych głębokości. Nawet różnica 5 centymetrów w warstwie ziemi może zdecydować, czy znajdziesz złoto, czy nie. Im głębiej, tym większe szanse na czystszy, starszy materiał, który nie był poruszany od lat. Kiedy rozpoznasz warstwę nośną, tę, w której regularnie pojawia się złoto, należy się jej trzymać. Ale nie tylko w poziomie. Warto sprawdzać, czy ciągnie się w górę nurtu, czy może zakręca i biegnie wzdłuż bocznego brzegu. Czasami złoto zbacza z trasy, osiadając w martwych ramionach strumienia lub tam, gdzie woda kiedyś płynęła, ale zmieniła kierunek. Szczególną uwagę zawsze zwracam na obecność twardych obiektów, dużych kamieni, starych konarów, odsłoniętych korzeni. Pod nimi tworzą się mikroprądy, które zatrzymują złoto. Woda nie ma tam siły, by unieść ciężkie cząstki. Wystarczy dobrze się przyjrzeć. Pod wieloma z tych przeszkód można znaleźć całe strefy skupienia. Kiedy pracuję w danym miejscu dłużej, zaczynam też obserwować zachowanie gleby przy płukaniu. Jeżeli piasek łatwo się przesypuje, nie ma oporu. To znaczy, że nie ma w nim zbyt wielu ciężkich frakcji. Ale jeśli czuć opór, jeśli miska staje się nagle cięższa, to sygnał, że w materiale znajduje się magnetyt, żelazo, a być może i złoto. Ważne jest też zrozumienie wpływu wilgotności gruntu. Zbyt sucha ziemia nie oddaje złota. Ale kiedy wilgoć przeniknie głęboko, rozluźnia strukturę i umożliwia wydobycie drobinek, które wcześniej były zbyt mocno związane z gliną. Dlatego po deszczu lub w miejscach, gdzie ziemia długo utrzymuje wilgoć, warto wrócić i przetestować je ponownie. W momencie, gdy masz już kilkanaście próbek z różnych punktów jednego obszaru, kluczowe staje się nie tylko ich przepłukanie, ale także analiza wyników. Poszukiwacze amatorzy często cieszą się z jednej udanej próbki, nie zauważając, że to może być tylko przypadek. Tymczasem doświadczeni wiedzą, liczy się powtarzalność.
Zawsze prowadzę prostą dokumentację w terenie. Używam wodoodpornego notesu albo plastikowych kart, na których zaznaczam numer próbki, miejsce pobrania, głębokość, typ osadu i obecność złota. Nawet jeśli to tylko mikroskopijna drobinka. Po 10-15 próbkach z danego rejonu zaczyna się tworzyć mapa informacji, z której mogę odczytać, czy miejsce faktycznie ma potencjał. Jeśli w co najmniej trzech kolejnych próbkach pojawia się złoto, nawet bardzo drobne, oznacza to, że mamy do czynienia z ciągłą obecnością minerału, a nie jednorazowym trafieniem. Wtedy przechodzę do etapu koncentracji i klasyfikacji. Nie mieszam próbek, każdą przechowuję osobno w fiolce lub plastikowej torebce z numerem i opisem. Ta organizacja pozwala mi później nie tylko wrócić w to samo miejsce, ale też porównać jakość materiału z innych terenów. Gdy materiał jest jeszcze mokry, trudno ocenić jego rzeczywistą zawartość. Dlatego po powrocie do obozu lub domu suszę koncentraty na czystej powierzchni, najlepiej metalowej, w cieniu i bez bezpośredniego ciepła. Złoto lubi przylegać do wilgotnego mułu, a dopiero po wyschnięciu można zauważyć jego prawdziwą obecność. Następnie wykonuję precyzyjne płukanie kontrolne. Biorę małe ilości suchego materiału i płuczę je delikatnie w czystej wodzie pod dobrym światłem. Czasami używam białej latarki LED, która podkreśla charakterystyczny, matowy połysk złota, zupełnie inny niż błysk miki czy pirytu. Drobinki złota zawsze osiadają w tym samym miejscu, nie pływają i nie zmieniają koloru przy ruchu. To cechy, które odróżniają je od podróbek. Kiedy uda mi się wyodrębnić złoto z konkretnej próbki, zapisuję jego ilość, jeśli to możliwe, oraz postać. Czy to był proszek, płatki, a może mikronugget. Każda forma daje inne informacje o źródle. Drobny pył wskazuje na złoto podróżujące długo, natomiast większe zaokrąglone cząstki to znak, że źródło jest blisko. Zaczynam również tworzyć schematy koncentracji, czyli wizualne przedstawienie, gdzie i w jakim układzie występuje złoto. Jeśli widzę, że najwięcej pojawia się przy lewej stronie strumienia, przy starych korzeniach, a najmniej w środku koryta, wiem, jak zaplanować kolejne działania. Kiedy teren jest rozległy, stosuję kolorowe oznaczenia. Zielony dla próbek ze złotem, żółty dla śladów, czerwony dla pustych. W ten sposób już z daleka widzę, gdzie skupiają się wyniki. Ta metoda pozwala nie tylko oszczędzić czas, ale i zwiększyć efektywność przy kolejnych wyprawach. Często W tym momencie wielu popełnia błąd. Miesza wszystkie koncentraty i traci możliwość analizy. Pamiętaj, złoto to nie tylko znalezisko, ale informacja. Każda próbka, każda fiolka, każdy zapis to dane, które w przyszłości pozwolą ci trafiać w dobre miejsca szybciej i skuteczniej. Dodatkowo, kiedy z kilku sąsiednich punktów pojawia się złoto, przechodzę do metody selektywnej ekspansji. To znaczy, że nie idę dalej w dół czy w górę strumienia, tylko rozszerzam obszar w obrębie pozytywnych wyników. Przesuwam się w bok, badając teren na głębokości tej samej warstwy. Jeśli złoto dalej się pojawia, to znak, że masz do czynienia z naturalną linią koncentracji. To właśnie w niej natura przez lata gromadziła najcięższe cząstki. Gdy koncentraty zostały zebrane, opisane i zorganizowane, nadchodzi etap, który większość niedoświadczonych pomija lub traktuje zbyt pobieżnie: końcowe oczyszczenie i weryfikacja. To właśnie teraz okazuje się, ile naprawdę warte było całe to poszukiwanie. Na początku suszę materiał na gładkiej, metalowej powierzchni, najczęściej na cienkiej tacy w cieniu, z dala od wiatru. Mokry koncentrat bywa mylący. Woda ukrywa złoto, zwłaszcza to bardzo drobne. Dopiero po dokładnym wysuszeniu widać rzeczywistą zawartość. Po wyschnięciu przechodzę do ostatniego etapu płukania, powolnego, precyzyjnego, przy odpowiednim świetle. Używam białej lampki LED, która pozwala zobaczyć prawdziwy kolor złota, bez przekłamań. Pracuję z minimalnymi porcjami, dosłownie kilkoma łyżeczkami materiału naraz. W tym momencie każdy ruch ma znaczenie. Złoto, jeśli jest drobne, potrafi przytulić się do piasku i być niewidoczne nawet w czystej wodzie. Kiedy coś błyszczy, nie zakładam automatycznie, że to złoto. Wykonuję test ceramiczny. Pocieram podejrzany fragment o białą płytkę. Jeśli zostawia złotą smugę, to prawdziwe złoto. Jeśli szarą lub zielonkawą, to piryt albo inny minerał. Używam również lupy, by sprawdzić strukturę krawędzi. Złoto naturalne ma zaokrąglone formy, miękkie kontury. Sztuczne błyskotki są kanciaste, nieregularne. Prawdziwe złoto nie pływa, nie rozprasza się przy ruchu wody. Pozostaje tam, gdzie powinno, przy samej krawędzi, ciężkie i stabilne. Kiedy zbiorę wszystkie cząstki z jednej próbki, przenoszę je do szklanego fiolki, nie plastikowej, ponieważ plastik z czasem się zużywa i może reagować z osadem. Każda fiolka jest oznaczona: data, lokalizacja, głębokość, numer próbki. Taka ewidencja to nie tylko porządek, to archiwum.
do którego można wracać i porównywać wyniki w przyszłości. Nie przetapiam złota od razu. Surowe, naturalne formy, płatki, pył, drobne samorodki mają wartość kolekcjonerską, historyczną, edukacyjną, przede wszystkim jednak osobistą. Każdy gram to godziny pracy, obserwacji, cierpliwości i koncentracji. To efekt wiedzy i umiejętności. To dowód na to, że wiesz, jak czytać teren, wodę i glebę. Na koniec patrzę na całość notatek z wyprawy. Przeglądam schematy, porównuję punkty, sprawdzam, gdzie wyniki były najlepsze. To pozwala mi planować kolejne działania. Czy warto wrócić w to samo miejsce po opadach deszczu? Czy warunki się zmieniły? Czy osunął się brzeg, odsłaniając nowe warstwy? Takie rzeczy często decydują o kolejnym znalezisku. Zdarzało się, że po kilku tygodniach wracałem w to samo miejsce i znajdowałem złoto tam, gdzie wcześniej nie było nic. Natura pracuje powoli, ale skutecznie. Wystarczy być cierpliwym i gotowym wrócić tam, gdzie inni dawno się poddali. I tu dochodzimy do najważniejszego. Złoto nie jest celem samym w sobie. To narzędzie, które pozwala lepiej zrozumieć ziemię. Poszukiwania uczą pokory, systematyczności i szacunku dla detali. Uczą, że sukces przychodzi nie wtedy, gdy masz szczęście, ale gdy potrafisz zauważyć to, czego inni nie widzą. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że masz w sobie pasję do poznawania, do odkrywania. Może sam próbujesz swoich sił, a może dopiero się przygotowujesz. Niezależnie od etapu, mam dla ciebie pytanie, co cię najbardziej zaskoczyło w tym procesie? Czy zauważyłeś coś, co wcześniej umykało twojej uwadze? A może masz swoje własne sposoby, o których warto powiedzieć innym? Zachęcam cię, byś podzielił się swoimi przemyśleniami w komentarzu. Każda historia, każda wskazówka może komuś pomóc. A jeśli ten materiał był dla ciebie wartościowy, kliknij subskrybuj i zaznacz dzwonek. Nie dlatego, że trzeba, ale dlatego, że przed nami jeszcze wiele do odkrycia, a razem zawsze widzi się więcej. Do zobaczenia w kolejnej wyprawie, bo Ziemia wciąż ma coś do pokazania. Trzeba tylko nauczyć się patrzeć.